Cześć, witam Was w kolejnym niewinnym odcinku. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o Edwardzie Munchu, autorze Krzyku, ponieważ już w sobotę będę prowadziła kolejne warsztaty Drink and Draw, także jak macie ochotę, to wpadajcie, jeżeli jesteście z Zielonej Góry albo z okolic, bo właśnie będziemy malować Krzyk. I myślę, że to jest bardzo dobry moment, żebym opowiedziała Wam o tym artyście, bo też będę miała ciekawostki, kiedy będę prowadziła te <laughs> warsztaty. Także dwa w jednym, to co lubimy. Edvard Munch to autor Krzyku, czyli jednego z najbardziej popularnych obrazów, jakie możemy sobie wyobrazić. Ale to wiemy. Wiemy też, że był super wybitnym ekspresjonistą, a mimo tego w całym światku artystycznym nazywano go skandalistą i szaleńcem. Czyli to, co nas najbardziej interesuje w tych podcastach, żebyśmy posłuchali o właśnie takich mięsistych ciekawostkach, a nie o jakichś tam, wiecie, grzecznych i nudnych artystach, prawda? <laughs> I z tego, co pamiętam, to w jednym z podcastów o chorobach psychicznych artystów, to chyba był podcast czwarty, opowiadałam Wam o tym, że właśnie Munch odziedziczył po matce kruchość fizyczną, ale właśnie po ojcu słabość psychiczną i skłonność do błędu. I mówiono, że miał depresję i zaburzenia nerwicowe, ale w tamtych artykułach, które czytałam, było tylko właśnie napomknięte, że miał takie choroby, a nie było nic dokładniej opowiedziane o tym i o różnych skutkach. Także o tym jeszcze dzisiaj pogadamy, ale najpierw zaczniemy od prawie początku, bo nie chciałabym Was zanudzać i opowiadać o jego dzieciństwie, bo pewnie większość z Was to po prostu nie interesuje. Ale znalazłam piękne wspomnienie Muncha, które pokazuje nam, że już w młodym wieku wykazywał ogromny talent. I tutaj mamy też dowód na to, bo większość artystów, o których Wam opowiadam, może poza Claude'em Monet, bo on zaczął malować w późnym wieku, ale większość z artystów zaczynało i odkrywało swój talent w młodym wieku, jak mieli po kilka lat. I to jest właśnie dowód na to, że z talentem się rodzi, że talent a warsztat to są totalnie dwie różne rzeczy. Tak samo jak na przykład Pablo Picasso. Przecież Pablo jak był małym chłopcem, to malował fenomenalne, realistyczne w ogóle obrazy, a z wiekiem po prostu kombinował, no i skończyło się na kubizmie. To jest bardzo fascynujące, jeżeli o tym pomyślimy, ale dobra, przejdźmy do tego wspomnienia, o którym Wam mówiłam i będę cytować samego Edwarda Muncha. Mały wstęp, bo historia ma się tak, że on po prostu spacerował sobie ze swoją ciotką i był świadkiem pochodu niewidomych ludzi, który wspomina tak. Pamiętam, że jako 7-letni chłopiec chwyciłem kawałek węgla, położyłem się na podłodze i narysowałem ślepców. Obraz monumentalnej wielkości. Pamiętam, że praca ta sprawiała mi radość i czułem, że ręka jest mi bardziej posłuszna niż wtedy, gdy rysowałem na odwrocie recept mojego ojca. To były czasy, kiedy młody Munch mocno wkręcił się w sztukę. To był też piękny okres dla... bo Munch pochodził z Norwegii, to musimy wiedzieć. Dlatego, że artyści w tamtych czasach głównie tworzyli właśnie motywy historyczne, przedstawiali lud czy jakieś tam pejzaże.
Ale to też był ogromny przełom, dlatego że artyści wracali z Francji właśnie do Norwegii i przywieźli powiew nowego nurtu, bo przedstawiali nastrój, atmosferę i dużo niedopowiedzeń, czyli impresjonizm. I właśnie oni zaczęli wtedy zrywać z akademickimi takimi podstawami na rzecz też ekspresjonizmu, więc dużo się wtedy działo. I kiedy Munch miał 15 lat, już poważnie myślał o sztuce jako zawodzie i swojej pasji, mimo że jego ojciec namawiał go do tego, by został architektem. I wiecie, niby podobne, bo też artystyczny kierunek, ale jednak mocniej techniczny, więc Munch w tamtym momencie wynajmował pracownię z kolegami i zaczął tworzyć już pierwsze jakieś ilustracje do gazet. To też jest bardzo częsty motyw, że artyści na początku swojej drogi, swojej kariery, żeby zarobić, to po prostu przyjmują zlecenia komercyjne, co jest totalnie logiczne, nie? <laughs> No i w tym czasie Edvard zaczął już odbiegać od realizmu, co jest zabawne, bo zdenerwowało jego brata, który stwierdził, że Munch jest psychicznie niezrównoważony, bo jego obrazy wyglądają na niedokończone. <laughs> Ciekawe, co by powiedział o obrazach współczesnych i obecnych artystów. Boże! Myślę, żeby chyba tego nie przeżył. No ale przełomem w jego drodze artystycznej był obraz pod tytułem Chore dziecko. Było o nim głośno, bo cały artystyczny światek mocno go skrytykował. Tak samo jak odbiorcy, nie? Odbiorcom w ogóle nie podobał się fakt, że artysta tak nowatorsko podchodzi do sztuki, tak mocno odchodzi od realizmu. Ja nie wiem, czemu oni byli tak zafiksowani na temat realizmu. Munch przełożył wiele emocji na to dzieło i tutaj wam pominęłam w ogóle początki jego dzieciństwa i wszystkiego, a one miały jednak ogromny wpływ na jego późniejszą twórczość, ale tutaj w skrócie też wam mogę powiedzieć, ponieważ w jego domu nie działo się dobrze, dlatego że i matka chorowała, i siostra bardzo poważnie, i sam Edvard Munch był chorowitym dzieckiem, zresztą będzie całe życie chorował, więc jakby widmo choroby, tego, że ludzie są słabi, mają bladą cerę, wiecie, no to wszystko jednak pozostanie do końca w nim i będzie to potem przelewał na sztukę. Ale właśnie a propos tego obrazu Chore dziecko, no to nic dziwnego, że coś takiego powstało, ponieważ był to bardzo osobisty dla niego obraz, naznaczony dramatem i bólem, jaki przeżywał w tamtych czasach. I tutaj znalazłam bardzo fajny fragment, bo o tym obrazie mówiono. Munch zrezygnował z roli biernego świadka tragedii. Poprzez sposób malowania starał się oddać silne emocje towarzyszące mu w zmaganiach z przyszłością. I jak spojrzymy na obraz, to możemy doznać wrażenia, jakby malował go przez łzy. I to jest super wrażenie. Jak o tym czytałam i potem spojrzałam na ten obraz, to faktycznie pomyślałam, że to dokładnie w ten sposób wygląda, bo dziecko na obrazie wygląda, jakby było pogodzone ze swoim wyrokiem. Obok siedzi mama i widzimy, że jej twarz jest zastygła w bólu.
I tło jest bardzo surowe, więc nie odwraca naszej uwagi od ładunku emocji. To jest przepiękny obraz i proszę Was, żebyście sobie zobaczyli w poście, jak on wygląda. I właśnie tutaj przechodzimy do tego, że jest to nawiązanie do jego siostry Sofii, ponieważ dziewczynka zmarła z ciężką chorobą, bardzo długo się zmagała z ciężką chorobą, no i umarła w wieku 15 lat. Zresztą 10 lat później Edward namalował kolejny obraz, który nawiązywał do tamtych wydarzeń i nazywa się Śmierć w pokoju chorego. Na tym obrazie możemy zobaczyć już całą rodzinę, jest i ojciec, i ciotka, i widać w ogóle bezradność lekarza, który się tam znajduje, i rozpacz całej rodziny. Jego życie w ogóle było bardzo mocno naznaczone chorobą i sam Edward mówił tak. Choroba, szaleństwo i śmierć. Te czarne anioły czuwające nad moją kołyską nie opuściły mnie przez całe życie. Także to jest piękne podsumowanie, w cudzysłowie piękne podsumowanie i taka esencja całej twórczości Edwarda Muncha. To był też bardzo nieprzyjemny okres dla samego Edwarda, bo poza tym, że jego stan zdrowia się pogarszał, to jeszcze nie zarabiał na swojej sztuce, a krytycy byli bardzo obojętni na to, co tworzył, ale on i tak wierzył w swój talent i przyszedł czas jakby na kolejny nurt, którego próbował i który go mocno zafascynował. Był to impresjonizm i on sam uwielbiał Claude'a Monet. My też uwielbiamy Claude'a Monet. Był też oczywiście wielki Vincent van Gogh, który go inspirował swoimi obrazami. Ale to i tak był moment, kiedy on nadal szukał swojej drogi w sztuce, jakby cały czas kreował się jego styl, który znamy już dzisiaj i sam nazwał w ogóle ten czas tylko takim krótkim romansem z impresjonizmem. No ale tutaj muszę przyznać, że nie tylko u Edwarda Muncha, ale też u wielu innych artystów takie romanse są bardzo fajne, bo oni na sam koniec, kiedy kończą ten romans, to wynoszą z nich tylko odrobinę, która drobina po prostu buduje potem ich wyjątkowy styl, dlatego teraz możemy o nich posłuchać, ja mogę Wam o nich poopowiadać. I w tym czasie na dodatek, że bardzo mu się nie wiodło w życiu, to jeszcze zmarł jego ukochany ojciec, a jak wiecie, nie żyła już matka, siostra, jeszcze teraz ojciec. I on w ogóle nie mógł się wtedy z ojcem spotkać, bo chyba ojciec został w Norwegii, on był w tamtym czasie chyba w Berlinie. Dlatego teraz przejdziemy chyba do najciekawszego momentu w życiu Edwarda Muncha, właśnie w momentu, kiedy mieszkał w Berlinie. Zaczęło się tak, że wystawił 50 prac w gmachu Architektenhaus i organizatorzy nawet nie wiedzieli, jakie prace on będzie wystawiał. Także tam było grube zgorszenie. Było tak ogromne, że cała scena niemieckiej sztuki zawrzała. I uznano jego twórczość za obrazę sztuki. Tam były jakieś wielkie dramaty, bo jakaś fundacja czy ktoś taki związana ze sztuką w ogóle chcieli obalić tę wystawę, że jak oni mogli to pokazywać, i postanowiono zamknąć wystawę już po tygodniu. Ale to wyszło bardzo dobrze Munchowi, ponieważ zaczęto o nim mówić i to bardzo głośno.
Bo to sprawiło, że dostał naprawdę wiele propozycji wystaw, a skandal przywołał też widzów, no bo jakby po dziś dzień, prawda, skandal jest najbardziej przyciągającą i najlepszą reklamą, tak mogę powiedzieć. I tak jak mówię, to był bardzo dobry czas, bo wystawiał swoje prace w wielu miastach w Europie, a nawet we Wrocławiu. To jest bardzo ciekawe. Więc Edward postanowił już na dłużej osiedlić się w Berlinie, wynajął sobie nową pracownię sztuki i zaczął malować nowy cykl, który się nazywał Fryz Życia. Artystyczna bohema Berlina, czyli malarze, poeci, pisarze mocno inspirowali Muncha, to też można zobaczyć w jego dziełach. I w tym cyklu powstało wiele dzieł, w tym najbardziej znany Krzyk, o którym Wam zaraz opowiem. Cały cykl składał się z 18 obrazów, albo miał składać się z 18 obrazów. Ten cykl Fryz Życia miał przedstawiać siły, które kierują życiem człowieka, takie jak rozkosz, miłość, strach czy śmierć, czyli wszystkie najbardziej interesujące emocje, szczególnie dla Muncha. Ale Edward nie dokończył cyklu, bo obsesyjnie potrafił wracać do jednego motywu, malując go kilka razy. I znalazłam fascynujący cytat i dzięki, że ktoś to w ogóle spisywał, bo sam Munch opowiedział nam o momencie, który zainspirował go do tego, żeby namalować właśnie jeden z najbardziej znanych obrazów w historii. Ale najpierw muszę napić się troszkę winka. Szedłem drogą w towarzystwie dwóch przyjaciół. Zachodziło słońce. Poczułem nagły przypływ melancholii. Niebo stało się nagle krwisto-czerwone. Zatrzymałem się. Oparłem balustradę, śmiertelnie znużony. Nad miastem i ciemno-błękitnym fiordem rozpościerały się rozlewiska krwi i języki ognia. Przyjaciele szli dalej, a ja drżałem z trwogi. I wtedy posłyszałem przeciągły krzyk przeszywający powietrze. I tutaj jest w ogóle kolejny przykład esencji Muncha, bo był to taki, wiecie, wylew emocji kipiący z tego obrazu, bardzo niepokojący zresztą jest ten obraz. I do teraz jest bardzo kultowy i ikoniczny. Możemy go odbierać jako taką metaforę samotności i bólu istnienia. Mówi się nawet, że jego pierwowzorem był szkic o tytule Rozpacz. I w ogóle on malował go od 1891 roku do 1910. I z ciekawostek, które lubimy najbardziej, powiem Wam, że wersji Krzyku powstały aż 4, plus 50 dodatkowych litografii. No i plus ten pierwszy szkic, który nie został dokończony. Szkic jest czarno-biały, ale ma już gdzieniegdzie chyba jakiś motyw pasteli czerwonej, wiecie, żeby pewnie Nawiązać do tego krwawiącego nieba. No i tak jak mówiłam, właśnie Munch wielokrotnie wracał do tego motywu, który ewoluował do tego, który znamy obecnie. Ale, moi drodzy, to jest super ciekawe, dlatego że my znamy wersję, gdzie widzimy falujące ciało i takie nienaturalne chude kończyny, dłonie, które, wiecie, jakby zasłaniają uszy. Kojarzycie Krzyk, nie? Był wiele razy malowany i przerabiany. A na innych wersjach jest na przykład mężczyzna, który opiera się o balustradę, albo kilku przechodniów, którzy gdzieś tam znajdują się w tle, jest jakiś mężczyzna w meloniku. Także to jest bardzo fajne, bo wszystkie wersje znajdują się chyba w kolekcjach prywatnych, poza jednym. Wiem, że jednym z właścicieli jest jeden z zarządu Museum of Modern Art w Nowym Jorku, ale ten obraz teraz już chyba nigdzie nie jest wywieszony poza muzeum w Oslo. I nawet jeden z prywatnych kolekcjonerów sprzedał jednego krzyka, że tak powiem, żeby otworzyć muzeum. Także to jest super ciekawe. I z tego, co pamiętam, to była jakaś licytacja, by kupić Krzyk i go wylicytowano za 120 milionów dolarów. Więc jakieś niewiarygodne pieniądze. Oczywiście jak to bywa przy takich bardzo popularnych obrazach, to Krzyk został skradziony, a nawet dwa krzyki. W 1994 i w 2004 roku skradziono dwa obrazy Krzyk z muzeum w Oslo, ale na szczęście oba zostały odzyskane. Jeszcze dotarłam do jakiejś takiej małej ciekawostki, że niedawno naukowcy badali Krzyk po raz kolejny, no bo wiecie, czym bardziej popularny obraz, tym chcą po prostu się w niego zagłębić, bo zafrapowała ich biała plama, która znajduje się na lewym chyba czy prawym ramieniu właśnie tego krzyku, tego głównego obrazu, ale ona okazała się po prostu woskiem. Więc nie jest to nic ciekawego, tylko po prostu świadczy o tym, że Munch w tamtych czasach oświetlał swoją pracownię świecami. Jestem zafascynowana, przecież my jako obecni artyści mamy super oświetlenia w pracowniach, a i tak nie zawsze jest wygodnie, a oni tak samo jak Picasso po prostu malowali przy kilku świeczkach, a tworzyli takie dzieła sztuki. Ale dobra, wracamy do bohemy berlińskiej, no bo to jest naprawdę ciekawy temat, bo wyobraźcie sobie wieczór w Berlinie. Gospoda Czarny Prosiak, po niemiecku Schwarze Ferkel. Bardzo uroczo, gdzie zbierała się cała bohema artystyczna. I wyobraźcie sobie, że na przykład palili papierosy, popijali wino, rozmawiali o sztuce, filozofii, religii, miłości. Całkiem jak ja i moi przyjaciele. Więc to musiały być mega magiczne momenty, które również inspirowały Muncha. Jakby temat bohemy, picia, jakichś spotkań takich z bardzo ciekawymi osobami Na pewno doprowadza nas do myśli o lafiryndach. No i to jest bardzo ciekawe, bo ja Wam kiedyś opowiadałam o tym, że ja widziałam zdjęcia Muncha z czasów, kiedy był młody i no, mógłby się zaliczać do naszych art crushów, bo był bardzo przystojny. Dlatego poopowiadam Wam o Munchu i o lafiryndowaniu, bo to Was może zaskoczyć. Mnie bardzo zaskoczyło. Jakby stały motyw u Muncha to miłość i śmierć. Wiadomo, tak? Wszystko, całe jego życie było naznaczone śmiercią, a też jest równoznaczne z miłością. No i kobieta często przedstawiona jest jako modliszka, jako femme fatale, jako uwodzicielka albo niezdolna do wierności. Kobieca zmysłowość w tamtych czasach, w tym środowisku, utożsamiana była z grzechem. To jest bardzo ciekawy temat. Często w ogóle Munch przedstawiał kobiety jako wampiry, co symbolizowało, że dosłownie i metaforycznie romans był zgubą, a kobieta wysysała krew i życie. I faktycznie jest jeden taki bardzo znany obraz Muncha, gdzie mężczyzna tak jakby leży, a kobieta wgryza się w jego szyję, więc jest to przepiękna metafora dosłownie namalowana na jego obrazie. Ale nie ma co ukrywać, że kobiety się nim interesowały, bo nie dość, że był przystojny, był bardzo zdolny, to był też tajemniczy, a wiadomo, że tajemnicze postacie przezdolne i przystojne to przyciągają wielkie grono lafirynd. I co ciekawe, znalazłam też kilka fragmentów od biografa Muncha, czyli osoby, która wie najwięcej o nim, bo on wspomina o notatkach, które mówiły, że Munch unikał uprawiania seksu. A to jest bardzo skrajne, bo większość lafirynd artystycznych, o których wam opowiadałam, no to jednak nie unikały, poza Salvadorem Dalim, ale to wiadomo, nie było lafiryndą. Ja wam muszę powiedzieć, dlaczego on unikał tego seksu. Bo go bardzo denerwowało, że kobiety chcą z nim tylko sypiać i chcą tylko z nim uprawiać seks, a on oczekiwał bliskości, nie tylko takiej fizycznej, wiecie, coś typu porozumienie dusz, czyli był romantykiem w głębi. Ale myślę, że też w ogóle wszystko, co wydarzyło się w jego życiu, że stracił tak wiele bliskich osób, może podświadomie nie chciał angażować się w żaden inny związek, żeby nie stracić kolejnej kobiety. Nie wiem, takie tylko domniemania. Ale Munch uważał, że kobiety wysysają z niego energię i zabijają kreatywność i twórczość i ograniczają go jako artystę. A pamiętacie, że jest wielu artystów, którzy stawiali po prostu swoją twórczość ponad miłość, ponad rodzinę. Więc jeżeli odczuwał, że kobiety go ograniczają, no to dobrze, że nie chciał, wiecie, po prostu mieć z nimi nic do czynienia, prawda? I czytałam trochę o kobietach w życiu Muncha, ale nie było tam nic ciekawego. Było o kilku muzach, ale nie było żadnych takich szczegółów, które mówiły, czy coś w ogóle ich tam łączyło. Znalazłam tylko jedną kobietę, która nazywała się Tula Larsen. Była to młoda kobieta, która tworzyła z nim wieloletni związek, ale bardzo burzliwy, że oni się ciągle rozchodzili, a potem schodzili, znowu byli razem. Ale Munch nie chciał z nią być, dlatego że ona oczekiwała i wymuszała jakby presję na nim, żeby wziąć ślub, mieć rodzinę i dzieci. A on tego nie chciał. On chciał po prostu tworzyć i sztuka była dla niego najważniejsza. Ale te wszystkie momenty, które przeżył właśnie z tą kobietą, z tą Tulą, bardzo mocno pogłębiły jego chorobę psychiczną i też alkoholizm. I z ciekawostek tutaj mam, że kiedy miał 37 lat, to odstrzelił sobie palec u lewej ręki, bo właśnie ta Tula wpadła w jakiś szał i chciała popełnić samobójstwo i on, próbując wyrwać jej rewolwer, odstrzelił sobie palec w lewej ręce. A o tym się nie mówi tak głośno, jak Van Goghowi odstrzelono czy tam odcięto ucho, no do dzisiaj musimy to powtarzać, tę interesującą historię. Ostatnie lata życia Edwarda Muncha były bardzo obfite w alkohol, halucynacje i urojenia. I nie dotarłam do wiadomości, czy te urojenia były spowodowane na przykład tym, że ćpał, czy faktem, że pogłębiała się ta choroba psychiczna. Domniemam, że obie rzeczy, no bo jednak Berlin w tamtych czasach, no to wątpię, by pili wyłącznie alkohol. Ale sam Edvard Munch cierpiał na manię prześladowczą. Aha, to może dlatego te urojenia i halucynacje. No ale w każdym razie wtedy właśnie trafił do psychiatryka na 8 miesięcy. I bardzo dobrze, że to się wydarzyło, bo tam jeszcze miał depresję i inne choroby psychiczne, które bardzo źle na niego wpływały. I po wyjściu, po tych 8 miesiącach uspokoił się, a w jego obrazach w końcu nie widać już tematu katastrofy i pesymizmu. Bo w ostatnich obrazach właśnie widać jakby jest seria Starca i Muzy. I są to przepiękne portrety w całkiem innym stylu. Mi troszkę się kojarzą z nowym Davidem Hockneyem, ale to może tylko tak trochę, bo są bardzo kolorowe kreski, takie bardzo spokojne i delikatne i proste autoportrety, ale powiem Wam, że w ogóle twórczość Muncha jest bardzo uproszczona, w sensie nakierowuje od razu odbiorcę na zrozumienie obrazu, jakby nakłania go do odczuwania właśnie emocji, a nie jakiejś tam głębszej analizy. Bardzo często tło jest właśnie albo proste, albo rozmazane. To jest bardzo ciekawe, no bo na przykład porównując z pracami, nie wiem, Salvadora Dalego, no to wszystko jest super skomplikowane i jakby wręcz opływa symboliką. I tutaj też jest symbolika, ale w totalnie innym i bardzo uproszczonym wydaniu. I bardzo mi się podoba jego sztuka. To jest w ogóle niesamowite, jak się patrzy na jego obrazy. Ja widzę w ogóle bardzo dużą inspirację i taki napływ Van Gogiem, impresjonizmem. Te jego późniejsze obrazy są takie miękkie, takie obłe. I te kolory w ogóle są fascynujące, bo niektóre z jego obrazów są tak mocno się świecą, jak na przykład obrazy Monet. Mi się zawsze kojarzy Monet z Renoir właśnie z takim świecącym obrazem, a te obrazy, które były mocno inspirowane impresjonistami, są bardzo kolorowe, w takie ciapki, jak właśnie robił Van Gogh, ale są jednak delikatniejsze niż te Van Goghowe.
Super ma pomieszane te style, nie? Te jego pierwsze obrazy są właśnie bardziej realistyczne, ale już zaczynają być takie przekręcone, w sensie, że chce odbiec od tego realizmu, ale jeszcze niedokładnie wie, w którą stronę, ale już widać, że coś kombinuje, więc jakby piękna jest jego twórczość, bardzo mi się podoba i bardzo mi się też w Munchu podoba to, że od zawsze wymykał się definicjom i chłonął świat, właśnie emocje i zmysły i przedstawiał go w taki sposób, bo bardzo ciężko przez długi czas było go sklasyfikować, może i do teraz ciężko to zrobić, także no bardzo wyjątkowy człowiek, myślę, że w dużej mierze mocno nieszczęśliwy, ale wszystko, co się wydarzyło, no to jednak przełożyło się na te totalnie niesamowite, wyjątkowe, wybitne dzieła sztuki. I oczywiście, że nie zawsze jest tak, że tylko tragedia może zainspirować artystę, ale w przypadku Edwarda Muncha, no to myślę, że właśnie śmierć i wszystko złe, co się wydarzyło w jego życiu, było no mocnym po prostu zapalnikiem do tego, co stworzył. Edvard Munch zmarł w wieku 80 lat, czyli żył bardzo długo. Widać, że potem przestał <laughs> pić i trochę się uspokoił. I mam nadzieję, że Wam się podobał ten podcast, ponieważ to już jest koniec informacji. Jeszcze nie do końca wiem, jak ugryźć te podcasty o danym artyście, bo nie chcę Wam mówić jakby wszystkiego, bo nie wszystko jest istotne, ale chciałabym, żebyście po takim podcaście mniej więcej wiedzieli, kim był, co tworzył, dlaczego w taki sposób tworzył i że potem jak będziecie gdzieś w galerii, to nie będzie potrzebny Wam jakiś podpis, że to jest dzieło Edwarda Muncha, tylko już z daleka zobaczycie i rozpoznacie po jego stylu, bo akurat ten artysta miał bardzo nietypowy styl, zresztą jak każdy z tych wszystkich wybitnych, wielkich artystów, że nie da się po prostu tego podrobić. Także mam nadzieję, że moje warsztaty Drink and Draw też się spodobają wszystkim, bo jakby z każdą lampką wina maluje się coraz lepiej, no ale to jest logiczne i wszyscy o tym wiemy. Także moi drodzy, ja dzisiaj mam urodziny, bo jest 18 stycznia, kiedy to nagrywam, więc jeżeli będziecie tego jutro słuchać wieczorem, to wypijcie moje zdrówko. Ja piję wasze <laughs> i piję też zdrówko za kolejne podcasty, żeby było ich coraz więcej, były coraz lepsze. Także dzięki.